Cześć Wam wszystkim. Ten film dla kierowców, ale odbija się na każdym, bo przez to inflacja idzie do góry. Mianowicie już służby sprawdzają te nowe tacha, które kosztuje około cztery i pół koła netto i wlepiają mandaty. Oraz we Włoszech, jak to Włochy, biorą przy okazji prawko za to. Więc tak, źródło czterdzieści ton, w okolicach Bari zatrzymali kierowcę, który nie miał nowego tacho. No i mandacik osiemset sześćdziesiąt sześć euro. To najniższa kwot-, kwota, jaką przewidziano we Włoszech. Dobrze, że mu nie dali trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt cztery euro, bo też tak mogliby dać. No ale jak to Włochy, no to zabrali mu jeszcze kwity, czyli prawko. No i sąd ma zdecydować, czy mu zabierze na piętnaście dni, czy na dziewięćdziesiąt dni. Poza tym uważajcie tam na siebie we Włoszech, bo tam we Włoszech jest dużo bie-, biedroniów i śmiszków. I pozdrawiam z Włoch Franca i jego przyjaciela, któremu wiozłem produkt dziewięćdziesiąt trzydzieści osiemdziesiąt dwa. Subuj i obserwuj, będzie się działo.